Rozdział dwudziesty czwarty. Mary przychodzi w samą porę. Jesień tysiąc dziewięćset szesnastego roku była dla mieszkańców Złotego Brzegu trudnym i smutnym okresem. Powrót pani Blythe do zdrowia trwał bardzo długo, a serca wszystkich członków rodziny przepełniał żal i poczucie straty. Wszyscy starali się to przed sobą nawzajem ukryć i wszyscy świetnie sobie radzili. Rilla śmiała się często, jednak nikogo na Złotym Brzegu śmiech ten nie zdołał oszukać. Śmiały się jej usta, a nie serce. Lecz patrzący z boku ludzie dziwili się, że niektórzy tak szybko zapominają o swoich bliskich. A Irena Howard opowiadała, że nie może wprost uwierzyć, jaka płytka okazała się Rilla. Najpierw udawała przywiązanie do Waltera, a teraz w ogóle nie przejęła się jego śmiercią. Nikt nie widział, żeby uroniła choć łzę albo wspomniała jego imię. Najwidoczniej już w ogóle o nim zapomniała. Biedny chłopak. Myślałam, że jego rodzina przejmie się taką stratą. Zagadnęłam Rillę na ostatnim spotkaniu Czerwonego Krzyża. Powiedziałam, że był taki dzielny i wspaniały, że dla mnie życie nie będzie już nigdy takie samo teraz, kiedy go zabrakło, bo byliśmy przyjaciółmi. Mnie pierwszej powiedziała o tym, że się zaciągnął. A Rilla na to zimnym i obojętnym tonem, jakby mówiła o kimś zupełnie obcym. Był tylko jednym z wielu wspaniałych, szlachetnych chłopców, którzy oddali wszystko dla swego kraju. Cóż, chciałabym umieć przyjmować podobne rzeczy z takim spokojem, ale ja jestem inna, jestem taka wrażliwa i wszystkim tak się przejmuję i nie mogę niczego zapomnieć. Zapytałam Rillę wprost, dlaczego nie, znosi, nie nosi żałoby po Walterze. Powiedziała, że jej matka sobie tego nie życzy, ale wszyscy o tym mówią. Rilla nie ubiera się przecież jaskrawo, chodzi tylko w bieli, zaprotestowała Betty Matt. W bieli jest jej najbardziej do twarzy, powiedziała znacząco Irena. A wszyscy wiemy, że czerń zupełnie nie pasowałaby do jej urody. Ale ja oczywiście nie twierdzę, że to jest powód, dla którego nie nosi żałoby, choć przyznaję, że to dziwne. Gdyby mój brat zginął, chodziłabym w głębokiej żałobie, nie miałabym sumienia włożyć nic innego. Muszę przyznać, że zawiodłam się na Rilli. A ja nie, przyznała lojalnie Betty. Uważam, że Rilla to wspaniała dziewczyna. Wprawdzie parę lat temu myślałam, że jest próżna i niepoważna, ale teraz się zmieniła. Nie ma w całym Glen drugiej dziewczyny tak bezinteresownej i dzielnej jak Rilla. Nasz młodzieżowy Czerwony Krzyż rozpadłby się, gdyby nie jej zaangażowanie, wytrwałość i entuzjazm. I wiesz o tym równie dobrze jak ja, Ireno. Ależ ja nie krytykuję Rilli, powiedziała Irena, otwierając szeroko oczy. Nie podoba mi się tylko jej bezduszność. Ona pewnie nic na to nie może poradzić. Przyznaję, że jej urodzon- jest urodzoną organizatorką. To jest oczywiste dla wszystkich.
Rilla naprawdę lubi kierować ludźmi, a tacy też są bardzo potrzebni. Więc proszę cię, Betty, nie patrz tak na mnie, jakbym powiedziała coś okropnego. Gotowa jestem przyznać, że Rilla to ucieleśnienie wszelkich cnót, jeśli ci to sprawi przyjemność, a niewątpliwie to wyjątkowa cnota. Pozostać niewzruszoną jak głaz w sytuacji, w której większość ludzi zupełnie by się załamała. Niektóre uwagi Ireny dotarły do Rilli i choć niegdyś sprawiłyby jej przykrość, teraz zupełnie jej nie dotknęły. Te słowa po prostu nie miały żadnego znaczenia. Rilla nie miała czasu na roz, rozpamiętywanie ich. Musiała wywiązać się ze swojej obietnicy. Miała mnóstwo obowiązków i przez długie, trudne tygodnie tej strasznej jesieni dzielnie wypełniała swoje postanowienia, a z frontu wciąż nadchodziły niepomyślne wieści. Niemcy przemaszerowali przez Rumunię, odnosząc same zwycięstwa. Cudzoziemcy, cudzoziemcy, mówiła Zuzanna do siebie z powątpiewaniem. Rosjanie czy Rumuni, wszyscy są cudzoziemcami, dlatego nie można być niczego pewnym, ale pod Verdun nie zamierzam, ale po Verdun nie zamierzam tracić nadziei. A czy mogłaby mi pani powiedzieć, kochana pani doktorowo, czy Dobraż to rzeka, pasmo górskie, czy jakieś zjawisko atmosferyczne? W listopadzie odbyły się wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych i Zuzanna bardzo się nimi ekscytowała, chociaż równie bardzo się tego wstydziła. Nigdy nie myślałam, że dożyję dnia, w którym będę się przejmować wyborami u Jankesów. Kochana pani doktorowo, to tylko świadczy o tym, że nigdy nie wiadomo, co nas w życiu czeka i dlatego nie wolno nam popadać w pychę. Wieczorem jedenastego listopada Zuzanna długo nie kładła się spać. Pod pretekstem wykańczania pary skarpet często jednak odkładała robótkę, aby zadzwonić do sklepu Cartera Floga. A kiedy przyszły pierwsze wyniki, które obwieszczały, że wybrany został Hughes, wkroczyła do pokoju pani Blythe i stanowszy w nogach łóżka ogłosiła jej tę nowinę dramatycznym szeptem. Pomyślałam sobie, że jeśli pani nie śpi, zainteresuje to panią. Uważam, że dobrze się stało. Może on też zaraz zacznie pisać odezwy, kochana pani doktorowa, ale liczę na coś więcej. Nigdy, co prawda, nie przepadałam za wąsami, ale nie można żądać zbyt wiele. Kiedy rano nadeszła wiadomość, że to jednak Wilson został ponownie wybrany, Zuzanna szybko zmieniła kurs, by złapać w żagle inny podmuch optymizmu. Cóż, lepsze zło znane niż nieznane, jak mówi stare przysłowie, powiedziała wesoło. Nie, żebym miała u Durowa za takie znów zło, choć czasem zaczynałam się zastanawiać, czy on przypadkiem nie ma źle w głowie. Ale przynajmniej potrafi pisać odezwę, a taki Hughes może nawet tego by nie umiał.
Biorąc to wszystko pod uwagę, pochwalam decyzję Jankesów. Pokazali, że mają zdrowy rozsądek i to im muszę przyznać. Kuzynka Zofia chciała, żebym, żeby wybrali Roosevelta i teraz okropnie zrzędzi, że mu nie dali szansy. Sama mam do niego słabość, ale trzeba się cieszyć i wierzyć, że opatrzność czuwa nad wszystkim. Choć po co Bóg Wszechmogący dopuścił do tego, co stało się z Rumunią, tego pojąć nie mogę, z całym szacunkiem. Zuzanna pojęła to, czy też przynajmniej tak jej się wydawało, kiedy upadł gabinet Aski i premierem został Lloyd George. Kochana pani doktorowo, nareszcie Lord George stanął przy sterze. Modliłam się o to od wielu dni. Teraz w końcu ujrzymy oczekiwaną zmianę. Rumunia musiała ponieść klęskę, żeby mogło do tego dojść i dlatego do tej klęski dojść musiało, choć przedtem tego nie rozumiałam. Uważam, że wojna jest już wygrana, tego może być pani pewna bez względu na to, czy Bukareszt padnie, czy nie. Bukareszt padł i Niemcy zaproponowali pertraktacje pokojowe, o których Zuzanna w ogóle nie chciała słyszeć. Kiedy prezydent Wilson rozesłał swą słynną odezwę pokojową, strasznie się rozzłościła, a więc Wilson chce pokoju, najpierw starał się o to Henry Ford, a teraz znowu Wilson, ale pokoju nie zawiera się za pomocą atramentu, panie Woodruff. Tego może być pan pewien, powiedziała Zuzanna, wygrażając biednemu prezydentowi przez okno kuchenne wychodzące w kierunku Stanów Zjednoczonych. Już Lloyd George w swym przemówieniu wyjaśnił Kaiserowi, co, co jest co, a swoje odezwy pokojowe możesz pan trzymać w domu i zaoszczędzić na znaczkach pocztowych. Jaka szkoda, Zuzanno, że prezydent Wilson ciebie nie słyszy, powiedziała Rilla szelmowskim uśmiechem. A żebyś wiedziała, kochana Rillo, jaka to szkoda, że nie ma przy sobie nikogo, kto by mu dobrze doradził, bo najwyraźniej żaden z tych demokratów i republikanów nie ma mu nic do powiedzenia, odparła Zuzanna. Ja tam nie wiem, czym oni się od siebie różnią, bo ta polityka Jankesów to zagadka, której rozwiązać nie potrafię, choć bardzo się staram. Ale jeśli chodzi o ich zdrowy rozsądek, to obawiam się, tu Zuzanna pokręciła głową z powątpiewaniem, że oni wszyscy są na jedno kopyto. Chwała Bogu, że święta Bożego Narodzenia już za nami, napisała Rilla w swoim pamiętniku w ostatnim tygodniu burzliwego grudnia. Wszyscy baliśmy się tych świąt, pierwszych świąt po Karsle. Ale na Wigilię przyszli Meredithowie i nikt nie starał się być wesoły i pogodny. Wszyscy zachowywaliśmy się cicho i naturalnie, a to bardzo pomaga. A poza tym byłam taka wdzięczna Bogu za to, że Kubusiowi się poprawiło. Taka wdzięczna, że prawie ogarnęła mnie radość, prawie. Ale nie naprawdę. Zastanawiam się, czy jeszcze kiedyś będę się z czegoś naprawdę cieszyć. Wydaje mi się, że radość zginęła we mnie od tej samej kuli, która przeszyła serce Waltera.
Może przyjdzie taki dzień, kiedy zrodzi się we mnie jakiś nowy rodzaj radości, ale dawna radość nie ożyje już nigdy. Zima zaczęła się tego roku bardzo wcześnie. Dziesięć dni przed świętami była wielka zamieć, a raczej myśleliśmy, że jest wielka, bo jak się okazało, było to dopiero preludium do prawdziwego koncertu. Następnego dnia była piękna pogoda, Złoty Brzeg i Dolina Tęczy wyglądały prześlicznie z drzewami okrytymi śniegiem i z wielkimi zaspami najprzedziwniejszych kształtów wyrzeźbionych dłutem północno-wschodniego wiatru. Rodzice pojechali do Avonlea. Tato uważał, że dobrze zrobi mamie zmianę, a poza tym chcieli odwiedzić biedną ciocię Dianę, której syn Jack został kilka dni wcześniej ciężko ranny. Cały dom spoczął na naszych barkach, moich i Zuzanny. Tato spodziewał się, że wrócą następnego dnia, ale nie było ich również przez cały następny tydzień. Tej nocy znów zaczął padać śnieg i padał bez przerwy przez cztery dni. To była najdłuższa i najstraszniejsza zawieja, jaką pamiętano na wyspie księcia Edwarda. Zapanował chaos. Drogi były nieprzejezdne, nie kursowały pociągi i nie działały telefony. I właśnie wtedy Kubuś zachorował. Był już trochę zaziębiony, kiedy rodzice wyjeżdżali, a potem z dnia na dzień jego stan się pogarszał, a mnie nie przyszło do głowy, że to może być coś poważnego. Nie zmierzyłam mu nawet temperatury, czego nie mogłam sobie wybaczyć, bo to przecież ogromna lekkomyślność. Prawdę powiedziawszy, miałam wtedy kryzys. Mamy nie było i pozwoliłam sobie na słabość. Poczułam się nagle zmęczona tym ciągłym staraniem się i udawaniem, że jestem dzielna i wesoła. Po prostu poddałam się na tych kilka dni i większość czasu przeleżałam na łóżku, płacząc z twarzą w poduszce. Zaniedbałam Kubusia, taka jest prawda. Byłam słaba i nie dotrzymałam obietnicy danej Walterowi, a gdybyś, a gdyby Kubuś umarł, nigdy bym sobie tego nie wybaczyła. Trzeciego wieczoru po wyjeździe rodziców Kubusiowi nagle bardzo się pogorszyło. Byłyśmy z Zuzanną same. Gertruda wyjechała do Lowbridge jeszcze zanim zaczęła się zamieć i nie wróciła. Z początku byłyśmy spokojne. Kubuś już kilka razy miał krup i Zuzanna, Morgan i ja zawsze dawałyśmy sobie jakoś radę. Ale wkrótce przeraziłyśmy się nie na żarty. Takiego krupu jeszcze nigdy w życiu nie widziałam, powiedziała Zuzanna. Ja natomiast zorientowałam się, kiedy było już za późno, co to za krup. Wiedziałam, że to nie jest zwykły krup, pseudokrup, jak nazywają go lekarze, tylko krup prawdziwy i wiedziałam, że on jest śmiertelnie niebezpieczny. Ojca nie było w domu, najbliższy lekarz mieszkał w Lowbridge, a my nie mogłyśmy nawet zatelefonować, a zresztą ani koń, ani człowiek i tak nie przedostałby się tej nocy przez zamieć.
Mały Kubuś walczył mężnie o życie. Zuzanna i ja wypróbowałyśmy wszystkie możliwe sposoby, jakie znałyśmy, jakie znalazłyśmy w książkach taty. Kubusiowi ciągle się pogarszało, serce się krajało na jego widok. Z trudem łapał oddech, biedne maleństwo, a jego twarzyczka zrobiła się okropnie sina i miała taki udręczony wyraz i bił rączkami, jakby nas błagał, żeby mu jakoś pomóc. Przyłapałam się na myśleniu o tym, że chłopcy, którzy zginęli na froncie od gazu, pewnie też musieli tak wyglądać. I ta myśl prześladowała mnie w ciągu wszystkich tych godzin panicznego strachu. W gardle Kubusia gromadziło się coraz więcej flegmy, a my nie mogłyśmy nic na to poradzić. Och, myślałam, że oszaleję. Dopiero wtedy zrozumiałam, ile Kubuś dla mnie znaczy. Czułam się taka bezradna. I wtedy Zuzanna się poddała. Nie uratujemy go. Ach, gdyby to był twój ojciec, spójrz na niego, biedny malec, nie wiem co robić. Spojrzałam na Kubusia i zobaczyłam, że umiera. Zuzanna podtrzymywała go w pozycji siedzącej, żeby łatwiej mu było oddychać, ale wyglądało to tak, jakby nie mógł już w ogóle nabrać powietrza. Moje kochane wojenne dziecko, wesoły chłopczyk z filuterną buzią dusił się na moich oczach, a ja nie mogłam mu pomóc. Z rozpaczy upuściłam na ziemię gorący okład i tak by nie pomógł. Kubuś umierał i to przeze mnie, przez moją beztroskę. I właśnie wtedy o jedenastej zadźwięczał dzwonek u drzwi. Zadźwięczał przeraźliwie w całym domu, mimo huczącej na dworze zawiei. Zuzanna nie mogła pójść otworzyć. Nie odważyłaby się położyć Kubusia, więc ja pobiegłam na dół w holu. Zatrzymałam się na chwilę, bo nagle ogarnął mnie absurdalny lęk. Przypomniała mi się dziwna historia, którą opowiedziała mi kiedyś Gertruda. Jedna z jej ciotek była pewnej nocy w domu sama ze swoim chorym mężem. Usłyszała pukanie do drzwi, ale kiedy je uchyliła, nikogo tam nie było, a przynajmniej nikogo, kogo można by zobaczyć. Kiedy otworzyła drzwi szerzej, do środka wpadł powiew, powiew śmiertelnie zimnego wiatru. Ominął ją i popłynął na górę, choć na dworze była ciepła letnia noc. Wtedy usłyszała krzyk, pobiegła na górę, a jej mąż już nie żył. Potem wierzyła, jak powiedziała mi Gertruda, że gdy otworzyła drzwi, wpuściła do domu śmierć. To głupie, że się tak nagle przelękłam, ale byłam wytrącona z równowagi i wyczerpana i przez chwilę myślałam, że nie odważę się otworzyć tych drzwi, bo na zewnątrz czekała śmierć. Potem powiedziałam sobie, że nie ma czasu do stracenia i nie mogę zachowywać się tak nieodpowiedzialnie i pobiegłam otworzyć. Zimny wiatr istotnie wpadł do środka i w holu zawirowały płatki śniegu, jednak na progu stała postać z krwi i kości. Była to Mary Vance, od stóp do głów obsypana śniegiem i przyniosła ze sobą życie, a nie śmierć, choć wtedy jeszcze tego nie wiedziałam. Wytrzeszczyłam na nią oczy.
Nie wyrzucono mnie z domu, uśmiechnęła się szeroko, wchodząc i zamykając za sobą drzwi. Dwa dni temu wybrałam się do sklepu Cartera Flaga i ugrzęzłam tam przez tę zamieć. Ale stara Abby Vlog tak mnie w końcu zdenerwowała, że zdecydowałam się przedostać do was. Byłam pewna, że dotąd jakoś dojdę, ale mówię ci, nie spodziewałam się, że będzie aż tak źle. Raz myślałam już, że utknęłam na zawsze. Co za okropna noc. Ocknęłam się i pomyślałam, że muszę biec na górę. Pośpiesznie wyjaśniłam Mary, co się dzieje i zostawiłam ją w holu samą, otrzepującą się ze śniegu na górze. Okazało się, że Kuboś jakoś przeżył poprzedni atak, ale gdy tylko weszłam do pokoju, chwycił go następny. Nie mogłam nic zrobić. Rozpłakałam się tylko, aż mi wstyd, gdy teraz o tym pomyślę, ale co miałam począć? Próbowałyśmy już wszystkiego i wtedy nagle usłyszałam Mary Vance mówiącą głośno, przecież to dziecko umiera. Ogarnęła mnie furia, czyż nie wiedziałam, że mój mały Kubuś umiera? Miałam ochotę wyrzucić Mary Vance za drzwi, ale albo przez okno. Stała sobie spokojna i opanowana, patrząc na moje dziecko tymi swoimi dziwnymi, jasnymi oczami, jakby to nie działo się naprawdę. Nigdy nie lubiłam Mary Vance, ale wtedy wręcz jej nienawidziłam. Próbowałyśmy już wszystkiego, powiedziała zrozpaczona Zuzanna bezdźwięcznym głosem. To nie jest zwykły krup. Nie, to jest dyfteryt, powiedziała Mary żwawo, chwytając fartuch. Nie ma ani chwili do stracenia, ale ja wiem, co robić. Kiedy przed laty mieszkałam po drugiej stronie zatoki u pani Wilej, dziecko Willa Crawforda zmarło na dyfteryt, chociaż wezwano dwóch lekarzy. Kiedy usłyszała o tym stara ciotka Krystyna McAllister, ta sama, która uratowała mnie od śmierci na zapalenie płuc, żaden lekarz nie był w stanie jej dorównać. Powiedziała, że gdyby tam była, to uratowałaby go starym sposobem swojej babki. Powiedziała pani Wilej, jak się w takich wypadkach postępuje, a ja dobrze to sobie zapamiętałam. Mam naprawdę świetną pamięć. Przechowuję wszystko w głowie, aż nadejdzie taka chwila, kiedy to się może przydać. Macie w domu siarkę, Zuzanno? Mieliśmy. Zuzanna poszła po nią z Mary, a ja trzymałam Kubusia. Nadzieja mnie opuściła. Mary Vance mogła się przechwalać, ile dusza zapragnie. Zawsze lubiła to robić, ale ja nie wierzyłam, że stary sposób czyjejś babki może uratować Kubusia. Mary wróciła, nos i usta miała obwiązane kawałkiem flaneli, a w ręku trzymała stary cynowy garnek Zuzanny, napełniony do połowy żarzącymi się węglami. Patrzcie, powiedziała dumnie, nigdy tego nie robiłam, ale nie ma, ale nie ma nic do stracenia. Posypała łyżeczką siarkę rozpalone, łyżeczką siarki rozpalone węgle, potem wzięła Kubusia, odwróciła go i przytrzymała twarzą w dół tuż nad tymi duszącymi, szczypiącymi w oczy oparami. Nie wiem, czemu nie rzuciłam się i nie wyrwałam go jej z rąk. Zuzanna twierdzi, że opatrzność mi nie pozwoliła i chyba ma rację, bo naprawdę nie mogłam ruszyć się z miejsca.
Zuzanna stała w drzwiach, patrząc jak na Mary, jak zahipnotyzowana. Kubuś wił się w dużych, pewnych, mocnych rękach Mary. O tak, ta dziewczyna jest silna. Dusił się i charczał, dusił się i charczał i wydawało mi się, że zamęczy się na śmierć, aż nagle. Po, jak mi się wydawało, godzinie, choć tak naprawdę nie trwało długo, odkrztusił i wypluł całą flegmę. Mary odwróciła go i położyła z powrotem do łóżeczka. Był biały jak kreda, a z jego brązowych oczu płynęły łzy, ale ten straszny, siny kolor zniknął z jego twarzy i oddychał już zupełnie swobodnie. Prawda, że niezły sposób? Powiedziała Mary radośnie. Nie miałam pojęcia, czy to zadziała, ale zaryzykowałam. Do rana będę go musiała okopcić jeszcze raz albo dwa razy, żeby zginęły wszystkie zarazki, ale zobaczysz, że teraz będzie już dobrze. Kubuś natychmiast zapadł w sen, w sen, a nie w śpiączkę, czego się obawiała Mary. Okopciła go jeszcze dwa razy w ciągu tej nocy, a następnego dnia miał zupełnie czyste gardło i prawie normalną temperaturę. Kiedy ochłonęłam, spojrzałam na Mary Vance. Siedziała na kanapie i tłumaczyła Zuzannie coś, o czym Zuzanna wiedziała zapewne czterdzieści razy więcej niż ona. Ale nie przeszkadzało mi wcale, że Mary tłumaczyła coś tym swoim autorytatywnym tonem, ani to, że się przechwala. Miała prawo się chwalić, odważyła się zrobić coś, na co ja nigdy bym się nie zdobyła i uratowała Kubusia od strasznej śmierci. To nic, że kiedyś przegoniła mnie przez całe Glen, strasząc suszonym dorszem. To nic, że w noc tańców w latarni morskiej zepsuła mi romantyczne marzenia gęsim smalcem. To nic, że uważa się za mądrzejszą od wszystkich i że zawsze daje to do zrozumienia. Nigdy już nie będę czuć wobec niej niechęci. Podeszłam do niej i ucałowałam ją. O co chodzi? Zapytała. Jestem ci taka wdzięczna, Mary. No masz ku temu powody, to fakt. Obie pozwoliłyście temu dziecku umrzeć wam na rękach. Pozwoliłybyście temu dziecku umrzeć wam na rękach, gdybym przypadkiem się tu nie znalazła, powiedziała Mary, tryskając zadowoleniem. Przygotowała dla Zuzanny i dla mnie wspaniałe śniadanie. Zmusiła nas do jedzenia i przez dwa dni rozstawiała nas po kątach, jak mawia Zuzanna. Potem odśnieżono drogi i mogła wrócić do domu. Do tego czasu Kubuś prawie zupełnie wyzdrowiał, a tato wreszcie się zjawił. Wysłuchał naszej opowieści w milczeniu. Tato dość sceptycznie odnosi się do, jak to nazywa, sposobów starych bab. Roześmiał się tylko i powiedział: teraz Mary spodziewa się pewnie, że będę wzywać ją na konsultacje we wszystkich poważnych przypadkach.
Tak więc święta Bożego Narodzenia nie były aż takie straszne, jak się zapowiadały. Zbliża się nowy rok, a my nadal mamy nadzieję, że wielka ofensywa położy wreszcie kres wojnie. Kochanemu wtorkowi coraz bardziej dokucza reumatyzm, odczuwania na mrozie, ale jeszcze się trzyma. Shirley czyta bez przerwy o wyczynach asów lotnictwa. Ach, roku tysiąc dziewięćset siedemnastego. Ach, roku tysiąc dziewięćset siedemnastego. Co nam przyniesiesz?